Witam kolegów hodowców. Idę karmić swoje gołąbki. Jak widać, tutaj jest karma do moich gołębi. I no, dzisiaj już późno, wezmę, dam z jednego worka gotową. Zwykle to tu właśnie z kilku rodzajów karm mieszam w zależności od temperatury, że jak jest zimniej, to mocniejszą karmę troszeczkę, żeby miały energię, a jak cieplej, to bardziej dietetyczną, bardziej zimową. Już późno, więc idę tutaj karmić. Widać, karmy Goldwina używam. A tam, gdzie są młode, no to tu mam taką, żeby karmę rozpłodową, żeby się młode wychowały. Więc młode muszę iść pokarmić, no bo młode nie mogą być głodne, więc idę. No młode nie mogą być głodne, muszą pojeść. A jeśli chodzi o stare gołąbki, kusi mnie, żeby im dzisiaj zrobić głodówkę, bo jutro mam okienko w pracy, więc dam radę je pokarmić, więc nie wiem, czy te 10 godzin więcej bez jedzenia im nie zrobi krzywdy. Mi by głodówka na pewno się przydała. Także idę, bo już późno. O, tu siedzą moje samiczki, nie widać je tam. Tak będzie widać? Nic nie widać ich samiczek. O, tak może będzie widać, jak trafię. Siedzą samiczki. Wodę jeszcze mają. Mają. A jedzenie się im skończyło. No to jutro dostaną. O, jak patrzą. A przez kratkę i tak nie będzie widać. Także jedzenie jutro dostaną. A wodę napiły się, najważniejsze woda jest. Więc nie jest zimno, więc nic nie stoi na przeszkodzie. Jutro w dzień im dam jedzonka, nową porcję. No więc tak jak tutaj kilka dni nie wchodziłem, a tam parę samiczek, ile tej wody wypiją, stoi im i tak sobie tutaj siedzą. O, bo tutaj czekają. Ojejku, czemu tu są trzy młode? Jakiś wyskoczył z innego gniazda. Już zaczynają biegać po gołębniku. Czekają na jedzonko. Także te trzeba nakarmić, bo tu takie bobasy są. I one czekają na jedzonko. Więc muszę tu dać jeść.
A do pozostałych gołębników nie mam dzisiaj siły wchodzić, więc zrobię im dzisiaj głodówkę. Ale tak na szybko, taka krótka relacja. Więcej nie nagrywam, bo po prostu nie ma czasu, mam jeszcze pracę do pracy. Więc niestety przy gołębiach trzeba 5 minutek i do domu. Pozdrawiam, dobrylot wszystkich kolegów hodowców i innych oglądających. Michała, Weronikę i każdego, kto ogląda filmiki. Pozdrawiam.